Dzień dobry. Witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj omówimy sobie temat mindfulness. Może to być recepta na sfrustrowanie, zmęczenie, rozproszenie. Mam dla Was taki prosty klucz do odnalezienia swojego spokoju i radości. Omówimy mindfulness jako taką tarczę ochronną. Można powiedzieć, że uważność będzie tutaj odpowiedzią na zmęczenie, sfrustrowanie, brak skupienia. Także jeśli taki materiał Was interesuje, zostańcie do końca. Pewnym skrótem myślowym byłoby powiedzieć, że ktoś rozproszony to ktoś nieszczęśliwy, niespełniony, sfrustrowany. Z kolei ktoś, kto jest obecny i pracuje nad swoim tu i teraz, będzie odczuwał dużo większą satysfakcję życiową. W tym odcinku na pewno jeszcze rozwiniemy tę myśl. Ale zastanawiam się, czy macie w swoim otoczeniu kogoś, kto właśnie jest takim dobrym przykładem uważności. Ktoś, kto jest skupiony, ktoś, z kim rozmawiacie i czujecie, że jest z wami na 100%. Czy ten ktoś jest też dla Was przykładem szczęśliwego człowieka? Jestem bardzo ciekawa, jak Wasze obserwacje w tym obszarze wyglądają. Dajcie mi znać w komentarzu, bo może jest tak, że właśnie ta obecność i tu i teraz, bycie w tu i teraz, to dla tego kogoś gwarancja spełnionego życia. I my w tym odcinku najpierw nakreślimy sobie problematykę, czyli co ja właściwie rozumiem przez to bycie sfrustrowanym i rozproszonym, a później przejdziemy sobie do takiej prostej recepty i przykładów z życia codziennego, jak nad tym tu i teraz pracować. I teraz, nie zrozumcie mnie źle, bo chciałabym jeszcze, zanim przejdziemy do meritum, powiedzieć Wam, że to, że będziecie pracować nad mindfulness, nie sprawi, że Wasze życie będzie idealne. To nie jest lek na całe zło, ale to będzie gwarantem życia z dużo większym zaangażowaniem i satysfakcją, więc jak już to mamy wyjaśnione, to możemy przejść dalej. Problem, od którego zaczniemy, to tu i teraz versus tam i wtedy, czyli trochę taki problem współczesnego umysłu, bo nasza pamięć funduje nam przeróżne wędrówki. Od przeszłości do przyszłości, a paradoksalnie bardzo mało czasu spędzamy w teraźniejszości. Szkoda, bo tylko nad tym obszarem mamy realnie wpływ. Żeby zobrazować ten problem lepiej, dam Wam taki przykład z życia codziennego. Może łapiecie się na tym, że w jednej chwili pracujecie, żeby już w drugim momencie złapać się na tym, że No, coś mi nie idzie, coś myślami jestem gdzie indziej. No właśnie, przytrafiła Wam się kolokwialnie mówiąc zawiecha. <laughs> I teraz badania z 2010 roku mówią, że przez 47% czasu myślami jesteśmy gdzie indziej. Więc ta zawiecha jest dokładnie przykładem tego, jak często mamy ten brak skupienia i nie jesteśmy w teraźniejszości, jakby nie podążamy za tym, co realnie się dzieje. Pamięć często serwuje nam wycieczki do przeszłości, do błędów, które popełniliśmy, do jakichś ran, których doznaliśmy, do trudności, z którymi zmagaliśmy. I mózg uwielbia to robić, uwielbia skakać do przeszłości, robi to samoistnie. Ale zła wiadomość jest taka, że im więcej pozwalamy mu na takie wycieczki do przeszłości, tym więcej będziemy tego dostawać. Więc tak jakby jest to takie koło tych doświadczeń, gdzie jest tego coraz więcej i te doświadczenia będą tylko częściej się pojawiać. A co jeszcze może się zdarzyć, gdy nie jesteśmy w tu i teraz? Siłą rzeczy wycieczki do przyszłości, czyli snucie planów, takie mało konkretne wizje przyszłości. One często nie wchodzą w życie i to są wszystkie te zdania, które mówimy typu przestanę palić, w końcu zacznę chodzić na siłownię albo zakończę toksyczny związek. I to są tego typu zdania, które powtarzamy sobie jak mantrę, no ale niestety one często nie wchodzą w życie, a nasz mózg najzwyczajniej zarzucił wędkę do przyszłości i tylko tak można to wyjaśnić. W tym miejscu chciałabym zachęcić Was, kiedy łapiecie się na takich wycieczkach, czy to do przeszłości, czy do przyszłości, żeby wrócić, jakby odciąć ten moment i aktywnie starać się wrócić do tego, co robicie teraz, bardziej świadomie, no bo życie może pokazać Wam coś naprawdę ciekawego, inspirującego w tym momencie, a będąc nieobecnym, pozwolimy tej chwili przeminąć. Szkoda. Może to być cenne doświadczenie, więc dlatego zachęcam Was do takiej samoobserwacji, żeby właśnie tutaj lepiej nawigować te mentalne wycieczki. Sprawa jest tym bardziej skomplikowana, że mamy technologię pod ręką codziennie. Co więcej, mamy tych urządzeń coraz więcej, więc telefon zawsze pod ręką, wiecie jak to jest. I często jest tak, że kiedy coś sobie myślimy, to chcemy od razu sprawdzić to w internecie. To też nie do końca jest dobra strategia, więc my uzależniamy się od tych urządzeń i smartfonów, a prawdziwe życie dzieje się przed naszymi oczami, w sensie w tym realnym świecie, wydarzenia tu i teraz. Więc można powiedzieć, że obecność jest formą wolności, ale trzeba ją trenować. Ona nie jest nam dana tak jakby z urzędu. Nie przychodzi łatwo i warto ją trenować. Z obecnością idą jeszcze w parze takie dwa duże prezenty. Pierwszym takim prezentem, czy też darem od bycia w tu i teraz jest intuicja.
Czyli sytuacja, kiedy my możemy wsłuchać się w swój głos ze środka. Często mamy takie przeczucia, które mówią nam, że coś jest dla nas dobre albo złe. Ale człowiek zabiegany, skołowany, sfrustrowany czy też zmęczony nie ma jak słuchać swojej intuicji. Więc później zachodzimy w głowę, zastanawiamy się, jak mogliśmy w ogóle jakieś decyzje życiowe podjąć, przecież to zupełnie nie w naszym stylu. No i może jest tak, że pewien głos wewnętrzny mówił nam, ale my nie słuchaliśmy. A tym drugim darem obecności jest kreatywność, bo znowu ktoś, kto jest zabiegany, nie będzie marzył, nie będzie kreatywny, nie będzie w stanie puścić tych wodzy fantazji na tyle, żeby właśnie dać przestrzeń na kreatywność. I tutaj warto pamiętać, że cisza będzie sprzyjać kreatywności. Kreatywność nie lubi chaosu, nie lubi zabiegania. Może jest tak, że najciekawsze pomysły macie w trakcie na przykład brania kąpieli. Mam nadzieję, że nie macie wtedy pod ręką telefonu i to też pokazuje, jak taka może chwila nudy albo właśnie zrelaksowania się i skupienia na tu i teraz buduje naszą kreatywność. Okej, czas przejść do obiecywanej recepty na tu i teraz, czyli jak faktycznie, praktycznie być bardziej obecnym. I teraz wspólny mianownik bycia w tu i teraz, pracowania nad swoją obecnością jest bardzo krótki. Można powiedzieć, że on sam w sobie nie jest skomplikowany, ale jego wdrożenie jest całkiem wymagające. Chodzi o robienie jednej rzeczy naraz. Tak. Unikanie multitaskingu za wszelką cenę. To jest coś, co pomoże Wam pracować nad obecnością i nad byciem w tu i teraz. Czyli jeśli chcesz być w pełni świadoma, świadomy, to rób jedną czynność, skup się na niej i nie wykonuj nic innego w tle. I taka obecność jest trudna, dlatego że wymogi współczesnego świata są takie, że my robimy coraz więcej, coraz szybciej, no i w tym pędzie często łapiemy się na tym, że chcemy łączyć aktywności, czyli właśnie robić ten multitasking. I teraz jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałam tutaj poruszyć, bo bycie obecnym, bycie w tu i teraz gwarantuje Wam to, że żyjecie wedle swojej recepty. Nie tak, jak ktoś Wam wcisnął, jak ktoś Wam to powiedział i Wy w tym zabieganiu poszliście za tą ideą, za tym pomysłem, ale zamiast tego możecie słuchać swojej kreatywności, swojej intuicji i macie czas, żeby świadomie się zastanowić nad tym, co robicie, jakie czynności podejmujecie, jakie nawyki budujecie, najzwyczajniej jak chcecie żyć. I teraz przejdziemy do takich trzech pomysłów na to, jak budować mindfulness w swoim życiu. I te wskazówki mogą przypaść do gustu osobom, które próbowały medytacji, ale nie do końca komfortowo się czuły w tej aktywności. Więc to może być taka przyjazna forma szukania mindfulness właśnie przez takie trzy wskazówki, które dla Was mam. Także przechodzimy do tych przykładów. Pierwszy pomysł to uważny spacer. I tutaj chodzi o pójście do cichego miejsca. Jakby ono z założenia jest ciche i my idziemy tam i nasłuchujemy, wsłuchujemy się w to otoczenie. Czyli szukamy najcichszych dźwięków. Śpiew ptaków, jakaś pękająca gałązka, może bicie swojego serca, może nasze buty wydają jakieś dziwne dźwięki. <laughs> Różnie to bywa. Wyszukaj 5 takich dźwięków, skup się na nich. Niech to będą odgłosy z bliska i daleka. To będzie taki świetny trening mindfulness połączony z kąpielą leśną. Serdecznie polecam. Drugi sposób, druga inspiracja to uważne sprzątanie. <laughs> Czyli chodzi o to, żeby wykorzystać ten szum odkurzacza jako moment wyciszenia. I polecam Wam nie robić nic poza tym, czyli nie słuchamy podcastów, nie snujemy planów, nie wybiegamy myślami w przeszłość i przyszłość, czyli skupiamy się tylko na tym. Można powiedzieć, że to tak trochę pompatycznie zabrzmi, ale sprzątamy swoją przestrzeń i wykorzystujemy ten czas, by sprzątać swój umysł. Myślę, że taka filozofia będzie dobrym kierunkowskazem do tego, co tutaj chcę Wam przekazać, czyli taka medytacja dnia codziennego. O to chodzi. I to może być dobra forma wygospodarowania czasu na budowanie nowego nawyku. Wiedza o nawykach mówi nam, że najłatwiej będzie zbudować nowy nawyk, łącząc czynność, którą już i tak robimy, z tą nową, którą tutaj właśnie chcemy dokleić do tego nawyku. Czyli w tym przypadku będzie to mindfulness i sprzątanie. Sprzątanie jako czynność, którą i tak pewnie wykonywalibyśmy, ale do tego mamy jeszcze taką okazję, żeby oczyścić swój umysł i być w tym. Skupić się na tym szumie, skupić się na tym domu, docenić tę przestrzeń. Trzecim sposobem jest kojący wpływ wody. Może jest tak, że lubicie pływanie jako trening fizyczny i chciałabym polecić Wam tutaj taką sytuację, że zanurzenie w wodzie jest okazją do tego, jest sygnałem, takim zaproszeniem do tego, żeby nie myśleć o niczym. Czyli pływasz, skupiasz się na tym oporze wody, skupiasz się na swoim doświadczeniu, ale absolutnie nie oceniasz innych, siebie, nie oceniasz tego dnia, nie ma tutaj momentu jakiejś wielkiej autorefleksji, czyli rób, nie oceniaj. Taki trening, który może być nie tylko fizyczny, ale przy okazji mentalny. Czas podsumować. Czego nauczyliśmy się z tego materiału?
Po pierwsze, wniosek, z którym chciałabym, żebyście wyszli, to fakt, że człowiek rozproszony to człowiek niespełniony, nieskupiony, zmęczony, sfrustrowany. Z kolei człowiek obecny to ktoś, kto aktywnie pracuje na swoje szczęście. Uwaga na te wszystkie wycieczki mentalne do przeszłości i przyszłości. Pamiętajmy, że realny wpływ mamy tylko na chwilę obecną, więc dlatego tak ważna jest teraźniejszość, by być w niej świadomie. Pamiętamy o tej prostej, a jednocześnie trudnej recepcie na bycie w tu i teraz, czyli wykonywanie jednej rzeczy z pełną świadomością. Pamiętamy też, że intuicja i kreatywność to takie piękne prezenty, jakie dostajemy od życia z pełną świadomością. I w końcu ostatni już wniosek, wysiłek, spacer czy też sprzątanie. To mogą być takie trzy inspiracje, trzy formy ćwiczeń naszego bycia w tu i teraz. To może być ten nasz zalążek do treningu mindfulness, co serdecznie Wam polecam. To już wszystkie wnioski, jakimi chciałam się dzisiaj z Wami podzielić. Jestem szalenie ciekawa, czy macie swoje sposoby na to, jak trenować bycie w tu i teraz. Jeśli macie swoje sprawdzone sposoby, dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że one pomogą też innym widzom. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!